Z Ewangelii według świętego Jana. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec, wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą, jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. W dzisiejszej Ewangelii szczególnie rzucają się dwa obrazy, o których mówi Chrystus. Jest to obraz bramy i pasterza. Pewnie w tamtym świecie, w tamtej, w tamtym Izraelu, w tamtej Palestynie, w której żył Chrystus, te obrazy były bardzo dobrze znane faryzeuszom, do których Chrystus kierował te słowa. Mianowicie, kiedy pasterze wychodzili w nocy z, ze swoimi owcami na pastwisko, to tam znajdowały się takie bramy i ci pasterze, oprócz tego, że wychodzili z nimi na to pastwisko, to kładli się właśnie w tych bramach, stanowiąc taką naturalną, można powiedzieć, zaporę do tego, aby te owce nie uciekały, więc stawali się w pewnym sensie jakąś bramą dla nich. Jeśli owce chciały przejść przez, wyjść z pastwiska, musiały właśnie przez tą bramę przejść, czyli przez tego pasterza. I moi drodzy, wydaje się, że Chrystus jest taką bramą i można to odnieść do, do relacji z drugim człowiekiem. Bo często te nasze relacje z drugim człowiekiem, z naszymi znajomymi, z naszą rodziną, z przyjaciółmi, z ludźmi, których spotykamy na co dzień, są bardzo płytkie, takie bardzo powierzchowne. Natomiast wydaje mi się, że gdzieś w głębi serca każdy z nas pragnie takich głębszych relacji, prawdziwych relacji z drugim człowiekiem. I właśnie bramą do tych głębszych relacji jest sam Chrystus, do takiego, takiej prawdziwej przyjaźni, zjednoczenia z drugim człowiekiem.
Natomiast drugim obrazem, który pojawia się dzisiaj, jest obraz pasterza. Chrystus mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem i mówi, że owce słuchają Jego głosu. A więc nie jest to tylko taki pasterz, który jest wynajęty tylko po to, żeby spełnić jakąś pracę i odejść. To, że Chrystus mówi, że owce słuchają Jego głosu, oznacza, że ten pasterz jest w jakiejś głębokiej relacji z tymi owcami. Że te owce rzeczywiście naprawdę znają swojego pasterza. Tu mi przychodzi na myśl pewna opowieść znajomego, który był w Ziemi Świętej i opowiadał, jak spotkali dwóch Beduinów, którzy właśnie wypasali swoje owce i owce zarówno jednego Beduina, jak i drugiego były wymieszane i nikt nie mógłby rozróżnić, które owce należą do którego Beduina. Ale jeden z tych Beduinów zawołał swoje owce i one natychmiast do niego przybiegły, zostawiając na pastwisku tę drugą część, która należała do drugiego Beduina. A więc, moi drodzy, owce bardzo dobrze znają głos swojego pasterza. I podobnie powinno być w naszym życiu. My bardzo dobrze powinniśmy znać głos naszego pasterza. Co więcej, powinniśmy za tym głosem iść i tego pasterza naśladować.
Naszą dzisiejszą konferencję rozpoczęliśmy od Ewangelii o dobrym pasterzu, ale ona bardzo dobrze wpisuje się w przygotowanie do sakramentu bierzmowania. Dlatego, że to przygotowanie ma zrobić to, co jest celem katechezy, zbliżyć człowieka do Boga, doprowadzić do pewnej jedności. Znajomość Boga jest bardzo ważna i bardzo istotna. W jaki sposób poznajemy Boga? E, ksiądz Damian pokazał nam, jak ważne jest budowanie relacji, na czym ta relacja będzie bazowała, jak ta relacja powstaje. Natomiast przygotowując się do sakramentu bierzmowania, musimy pamiętać o jednej rzeczy. Kiedy mówimy o naszej relacji z Bogiem, kiedy mówimy o tym, w jaki sposób człowiek ma się z Panem Bogiem jednoczyć, powinniśmy zadać sobie jedno ważne pytanie. Jak wygląda moje przygotowanie? Bo to, że pojawiały się konferencje, że pojawiały się różne konkretne zadania dla was, to jest pewna pomoc. Często dorośli zadają to pytanie, po co tyle mszy świętych, po co te różnego rodzaju praktyki, po co te konferencje? Właśnie po to, żeby człowiek jak najbardziej świadomie podszedł do tego sakramentu, dlatego że tak jak mówiłem wcześniej, jest to sakrament dojrzałości chrześcijańskiej. I ta dojrzałość będzie musiała bazować na tym, że my musimy spotkać się i zjednoczyć się z Chrystusem. Z Chrystusem, którego trzeba poznać. Bo jak budować relacje z kimś, kogo nie znamy? Pewne praktyki religijne, z którymi się przy okazji przygotowania do sakramentu bierzmowania zapoznajemy, jest to też pewne zaproszenie na przyszłość, do tego, żeby można było głębiej poznać Boga, żeby pogłębić swoją wiarę, no głównie jeżeli chodzi właśnie o ten relacyjny e, punkt. Dlatego, że od strony teoretycznej, od strony wiedzy wiemy bardzo dużo. Pytanie jest o to, co wiemy na temat tego, co jest w naszych sercach. I tu zaczyna się właśnie to poznawanie Boga.
W jaki sposób poznawać Boga? A może najprościej, czytając Pismo Święte. Od czasu do czasu przeczytać jakiś ciekawy artykuł, obejrzeć jakiś program, wysłuchać e, ciekawych konferencji, po to, żeby do tego Boga się zbliżyć. E, I teraz, poza tym przygotowaniem, które tu macie, właśnie dojrzałość i dorosłość polega na tym, że chcę poznawać tych, z którymi chcę się przyjaźnić. Zobaczcie, mając przyjaciela, chcę wiedzieć o nim jak najwięcej. Jeżeli chcę budować z kimś relacje, jeżeli ktoś ma stać mi się bliski, muszę z nim rozmawiać. Muszę chcieć wiedzieć jak najwięcej o nim. Dlaczego? Właśnie dlatego, że chcę być jak najbliżej tego człowieka. Chcę znać jego potrzeby, chcę znać rzeczy, które go bolą, po to, żeby być dla siebie nawzajem wsparciem. I to przygotowanie, które się odbywa w parafiach, jest formalnym przygotowaniem. Ale jeszcze raz to powiem, dojrzałość i dorosłość polega na tym, że sam chcę się kształcić. I tego musicie się nauczyć, bo za jakiś czas to wy sami będziecie musieli odkrywać swoją wiarę po to, żeby ją pogłębić, po to, żeby stać się coraz bardziej dojrzałymi chrześcijanami. Zapraszam Was już na kolejny piątek, na nasze spotkanie już za tydzień. Czekamy na Was z księdzem Damianem. Do zobaczenia. Szczęść Boże.